Hej i witam w kolejnym odcinku Zagadek Kryminalnych. Opowiem Wam dziś historię Jaycee Lee Dugard, która jest niesamowicie smutna i zagadkę z jej porwaniem można by było już o wiele wcześniej rozwiązać, gdyby tylko wszyscy dookoła byli trochę bardziej uważni. Także miejcie zawsze wytężony wzrok i nie bójcie się być trochę bardziej wścibscy co do swoich sąsiadów, ale tak nie za dużo. Zaczynajmy. Jaycee mieszka ze swoją mamą, ojczymem i przyrodnią siostrą w Kalifornii, a dokładniej w South Lake Tahoe. Rodzina przeprowadziła się z Los Angeles właśnie z powodu troski o swoje córki. Chcieli, aby wychowywały się w bezpiecznej okolicy, w miejscu, gdzie nie będą bali się, że ktoś zrobi im coś złego. Rodzina ta była bardzo zgrana ze sobą. Jaycee i jej mama były dla siebie jak najlepsze przyjaciółki i uwielbiały spędzać ze sobą czas. Podobnie jak ojczym, który traktował ją jak własną córkę, za którą mógłby oddać swoje życie. I to właśnie on był świadkiem porwania Jaycee. dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dziewczynka miała jedenaście lat. Był ciepły, słoneczny poranek i wszyscy w domu szykowali się do swoich obowiązków. Po zjedzeniu śniadania, spakowaniu tornistra, dziewczynka wyszła z domu i szła w kierunku przystanka, z którego jak co dzień odbierana była autobusem szkolnym. Jej rodzice od zawsze dbali o jej bezpieczeństwo. Uczyli ją, jak zachować się w groźnych sytuacjach i czego powinna unikać. Wpajali jej, że powinna na przykład zawsze iść po takiej stronie ulicy, która jest odwrotna do kierunku ruchów pojazdów. Tak, aby auta, które ją mijają, mijały ją czołowo. Tego dnia Jaycee ma białe trampki, różową kurtkę i z tornistrem zapakowanym książkami oraz uśmiechem na twarzy, że zaraz zobaczy się ze swoimi przyjaciółmi. Idzie w kierunku przystanka autobusowego. Jej ojczym, myjąc naczynia po śniadaniu i pakując się do swojej pracy, do której ma jeszcze trochę czasu, spogląda kątem oka na coraz to bardziej oddalającą się córkę.
Nagle zauważa, że koło niej bardzo powolnym tempem jedzie jakieś auto, które też nagle się zatrzymuje. Jest to szary Ford, który widocznie zatrzymał się, aby zapytać o drogę. Taką myśl miał przynajmniej ojciec dziewczynki, który w tym momencie nie podejrzewał jeszcze nic tak strasznego. Po chwili jednak z auta wyszła kobieta, która zaczyna siłą zaciągać dziewczynkę do środka. Jaysee próbuje się bronić, zaczyna ją kopać, wyrywać się i uderzać rękami. Kobieta jednak trzyma ją bardzo mocno. Z auta nagle wychodzi też mężczyzna, który widząc, że dziewczynka nie jest taka łatwa do schwytania, wyjmuje paralizator i używa go, aby osłabić Jaysee. Dziewczynka mdleje i zostaje wsadzona do auta, które chwilę później odjeżdża. Chyba nikt nie może sobie wyobrazić, jakie myśli miał tata Jaysee. W końcu widział porwanie córki na własnych oczach. Oczywiście nie stoi on bezczynnie. Gdy zauważa, że kobieta stara się wpakować córkę siłą do auta, od razu wybiega z domu, bierze rower, który jest koło wejścia, i pedałuje ile tylko ma sił, aby dotrzeć do miejsca. Niestety za późno. Dziewczynka została już porażona prądem i leży na tylnym siedzeniu auta porywacza. Ojczym próbuje jeszcze przez chwilkę, pedałując i krzycząc cały czas o pomoc, jechać za autem, lecz niestety nie ma szans. Jaysee zostaje przetransportowana przez porywaczy dwieście kilometrów od domu, do miejscowości koło San Francisco. Okolica jest zaniedbana, domy są szare, brudne i całe to miejsce jest mało sympatyczne. Ale kim tak naprawdę są porywacze i czego chcą od dziewczynki? Jest to Philip Garrido i jego żona Nancy. Mężczyzna siedział już w więzieniu za gwałty i napaści seksualne. Łącznie jedenaście lat. Wyszedł za dobre sprawowanie i według psychologa był zdrowy i nie stawia żadnego zagrożenia. To właśnie w więzieniu spotkał swoją żonę Nancy. Była ona w odwiedzinach u innego więźnia. Pierwsze trzy miesiące porwania Jaysee spędza w piwnicy. Bez ciuchów, światła, bieżącej wody czy też toalety. Od swoich porywaczy dostała tylko wiaderko, które służyć jej miało jako toaleta.
Raz na jakiś czas dostawała też jedzenie czy picie, ale bardzo sporadycznie. Parę miesięcy później została przeniesiona do małej szopy w ogródku koło Nancy i Filipa, która była wytłumiona z każdej strony tak, aby żadne odgłosy nie miały szans się z niej wydostać. Szopa ta w okresie letnim nagrzewała się do bardzo wysokich temperatur, a w zimie potrafiła być niczym lodówka. To, co dawało dziewczynce nadzieję podczas tego trudnego czasu, to księżyc i jego blask, który widziała w nocy spośród szpar w szczelnie zamkniętym oknie dachowym. Jak była mała, jej mama śpiewała jej piosenkę księżycową, która teraz dodawała jej otuchy. Podczas całego tego czasu była ona gwałcona przez Filipa. Często, tuż po tym strasznym czynie, zaczynał płakać i przepraszać Jaysee za to, co jej zrobił. Dziewczynka podczas porwania ma jedenaście lat i nie do końca rozumiała, co się dzieje. Wie tylko, że na pewno nie jest to normalne zachowanie i za każdym razem, gdy przekręca się kluczyk w szopie, wie, że kolejny raz będzie działa się ta straszna rzecz. Im więcej czasu przemija, tym bardziej zaczyna się ona przyzwyczajać do tej nowej rzeczywistości. Nie płacze już tak często. Zaczyna wręcz cieszyć się małymi rzeczami, gdy na przykład raz na jakiś czas dostanie fast food do jedzenia lub gdy uda jej się utworzyć jakąś zabawkę z resztek papierków. Pewnego dnia dostaje ona od Filipa i Nancy lalki Barbie. Postanawia więc zbudować im domek z kartonowych opakowań po mleku. Umiała ona nawet w takich strasznych warunkach stworzyć coś z niczego i spróbować choć przez chwilkę zapomnieć o tym, co ją spotkało. Nancy i Filip zmanipulowali ją do tego stopnia, że po paru latach nie musiała już żyć więcej w szopie. Była im oddana i za dobre uczynki nagradzali ją prezentami. Jaysee w wieku czternastu lat zachodzi w ciążę i rodzi córeczkę, którą Filip nazywa Angel. Dziewczyna cieszy się bardzo z tego, że wreszcie kogoś ma, kogoś, kogo kocha, że nie jest sama i że ma nowe obowiązki, które pozwolą jej zapełnić dzień. Parę lat później, w wieku siedemnastu lat, a więc sześć lat od porwania, na świat przychodzi również jej druga córka.
Po urodzeniu drugiej córki Filip przestaje zbliżać się do Jaysee. Nie jest już ona dla niego taka atrakcyjna, ponieważ jest dorosłą kobietą. Dziewczyna powoli może poczuć odrobinę normalności. Może ona coraz więcej i częściej wychodzić na zewnątrz. Pracuje też w drukarni, którą prowadzi Filip i która znajduje się tuż przy jego domu. Może ona też wychodzi do salonu kosmetycznego, na festyny w publicznych miasteczkach. Powoli zaczyna zapominać o tym, że została porwana. Nikt już przecież nie szuka jedenastoletniej dziewczynki sprzed kilku lat. Minęło tyle czasu, że nieraz sama zapomina, kim była wcześniej. Jest teraz matką dwóch dziewczynek. Przedstawia się jako Alicia i stara się z każdej sytuacji wynieść to, co najlepsze. Nie próbuje ona uciec lub zmienić swojej sytuacji. Pracując w drukarni ma dostęp do internetu, może jeździć autem czy telefonować. Jednak sama nie wie, dokąd miałaby uciec. Czy jej rodzice ją jeszcze szukają? Czy mieszkają tam, gdzie mieszkali? Aż w końcu, czy może to nie oni przypadkiem spowodowali tą całą sytuację? Z późniejszych zeznań osób odwiedzających drukarnię wynika, że Jaysee była bardzo wesoła, pogodna. Zawsze punktualnie odpowiadała na maile i była życzliwa nawet do tych najbardziej wymagających klientów. Philip Garrido zawsze powtarzał wszystkim, że dziewczynki są jego i Nancy dziećmi, a Jaysee to jej siostra, która teraz mieszka u nich w domu. To, że mieszkała w domu z czterech murowanych ścian, z bieżącą wodą, tak aby można było skorzystać z toalety, kiedy tylko potrzeba, to za dużo powiedziane. Mieszkała ona nadal w ogrodzie, ale nie w szopie, tylko w namiocie. I to sama, ponieważ jej córki były wychowywane przez Nancy Garrido. Ale co tak naprawdę działo się przez tyle lat z prawdziwą rodziną Jaysee? Jej ojczym był przecież ostatnią osobą, która widziała ją i także jej porwanie. To właśnie on wskoczył na rower i pojechał za porywaczami. Tak przynajmniej twierdzi on sam. A może nie było pomiędzy nim i Jaysee dobrej relacji? I tym właśnie sposobem pozbył się problemu i mógł wreszcie utworzyć prawdziwą rodzinę ze swoją biologiczną córką. Tak przynajmniej twierdzi policja, która uważa, że to właśnie on może być związany z tą sprawą.
Mama Jaysee sama nie wie, komu ufać i po długich staraniach o normalność w ich rodzinie postanawiają się rozwieść. W dwa tysiące dziewiątym roku, a więc osiemnaście lat po porwaniu, w normalny, słoneczny dzień Garrido przechodzi się ze swoimi dwoma córkami ulicą. Roznoszą ulotki religijne. To, co nie nadmieniłam, to to, że Garrido był też fanatykiem religijnym i uważał się za tego jednego, tego wybranego przez Boga. Dziewczynki, roznosząc ulotki, przykuły uwagę pewnego policjanta, który zapytał je o imię i nazwisko oraz gdzie mieszkają. Wydały mu się one bardzo blade, słabe i niedożywione. Sprawdził więc w bazie danych, czy te informacje są prawdziwe. Parę dni później cała ich piątka była pojedynczo przesłuchiwana na komisariacie. Policjanta przykuły fakty, że Garrido siedział w więzieniu za gwałty i że w bazie danych ludności nigdzie nie ma jego córek. To właśnie tego dnia sprawa porwania Jaysee została rozwiązana. Początkowo nie chciała się przyznać, kim tak naprawdę jest. Na wszystkie takie pytania odpowiadała twardo, że ma na imię Alicia, a Nancy to jej siostra. Jednak policja nie dawała za wygraną. Podano jej kartkę papieru i długopis, aby napisała na nim, jak naprawdę się nazywa. I tak też zrobiła. W dwa tysiące dziewiątym roku Jaysee ma dwadzieścia dziewięć lat. Jej córki mają dwanaście i piętnaście lat i dopiero w tym momencie dowiadują się, kto tak naprawdę jest ich matką. Mama Jaysee nie może w to uwierzyć. Po tylu latach może wreszcie zobaczyć córkę. Philip i Nancy zostają skazani na dożywocie. Po przeszukaniu całego podwórka okazuje się, że znaleziono także zwłoki dwóch innych dziewczynek z okresu przed Jaysee. Przerażające jest to, że nikt z sąsiadów nic o tym nie wiedział. Nikt nic nie zauważył, ani klienci w drukarni, ani policja, ani rodzina. A wy wiecie wszystko o swoich sąsiadach? Widzimy się w kolejnym odcinku.